Monika Mrozowska chwali się płaskim i odpowiada hejterom. Monika Mrozowska ma za sobą burzliwą dekadę. Wiosną 2012 roku, będąc wydawało się szczęśliwą żoną, zakochała się w Sebastianie Jaworskim, którego poznała na planie Dzień Dobry TVN. Aktorka była częstym gościem tego programu. Wraz z mężem, Maciejem Szaciłło, promowała w kąciku kulinarnym dania kuchni wegetariańskiej. Zaś Sebastian był operatorem kamery. Mrozowska początkowo wierzyła, że uda jej się pogodzić romans z małżeństwem. W praktyce okazało się to jednak trudne. Zwłaszcza gdy zaszła w ciążę z nowym ukochanym. To położyło się cieniem na jej relacjach z Maciejem, na szczęście czas zaleczył rany. Obecny Szaciło układa sobie życie z nową partnerką, z która dochował się już dwojga dzieci. Mrozowska zaś lubi podkreślać, jaką szczęśliwą patchworkową rodzinę udało im się zbudować. Niestety, związek Mrozowskiej z Jaworskim nie przetrwał, aktorka została z dwiema córkami z pierwszego małżeństwa i synem z drugiego związku. Z czasem zakochała się w Macieju Auguściku Lipce i nawet zmieniła dla niego zdanie w kwestii powiększania rodziny. Chociaż wcześniej zarzekała się, że troje dzieci w zupełności jej wystarczy, uznała, że warto zdecydować się na kolejne. W 2021 roku na świat przyszedł synek Lucjan, jednak związek znów nie przetrwał. Mrozowska na razie przystopowała z rodzeniem dzieci i zajęła się pielęgnacją brzucha. Cztery ciąże nie pozostały bez wpływu na figurę celebrytki, jak ujawnia Mrozowska latem zeszłego roku. Sytuacja była tak dramatyczna, że rozważała nawet interwencję chirurgiczną. Ostatecznie postanowiła uchronić się przed skalpelem, za to ostro zabrać się za niego chałupniczymi metodami. Jak wyznała na Instagramie, wystarczyło trochę jogi, trochę spacerów, trochę dobrego jedzenia i dużo nacierania z olejami ciała szczotą. Jak dała do zrozumienia Mrozowska, nie trzeba robić wiele, za to systematycznie i cierpliwie. Odkąd udało jej się uzyskać upragniony rezultat, chętnie chwali się na Instagramie swoimi zdjęciami w kostiumach kąpielowych i trykotach do ćwiczeń. Ostatnio pokazała na Instagramie relację z sesji jogi na macie rozłożonej w kuchni. Jeden z komentujących zakwestionował dobroczynny wpływ jogi na figurę. Ani to ciało jędrne, ani wypukłe w odpowiednich miejscach. Nie, żebym się czepiał, ale fitnessiary nawet stare lepiej od niej wyglądają. Ta cała joga nie daje żadnego widocznego efektu. Mrozowska nie puściła zaczepki mimo uszu. Odpowiedziała walecznie. Daje widoczny efekt. Na głowę. Nie, żebym się czepiała, ale nawet młodzi i jędrni jogini o tym wiedzą. Ale skąd fitnessiarz ma o tym wiedzieć?